Celem projektu jest rozwinięcie Waszych kompetencji zawodowych, komunikacyjnych oraz analitycznych. Dlatego weźmiecie udział w zajęciach, które będą prowadzone w języku angielskim, metodą warsztatową i co ważne, wszystkie one będą certyfikowane przez uznane podmioty zewnętrzne. Będą one dotyczyły kwestii prognozowania i symulacji konfliktów zbrojnych, prognozowania długoterminowych trendów w stosunkach międzynarodowych, kwestii protokołu dyplomatycznego w aktywności gospodarczej oraz politycznej, a także tego, co nazywamy szeroko rozumianymi kompetencjami miękkimi – komunikacji, autoprezentacji i pracy projektowej. Główną osią będzie jednak język angielski i jego praktyczne zastosowanie w stosunkach międzynarodowych. Wszystkie te zajęcia przygotują Was do zagranicznych wyjazdów. To właśnie tam, w Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii, zrealizujecie wspólny projekt ze studentami z tamtejszych uczelni, który będzie tak naprawdę Waszym największym sukcesem. Zapraszamy.
Dlaczego nasz projekt jest wyjątkowy? Dlatego, że łączy w sobie perspektywę studentów, absolwentów i pracodawców. Podczas jego trwania nie tylko rozwiniecie w sobie kompetencje zawodowe, analityczne i komunikacyjne, nie tylko sprawdzicie je w praktyce, ale również przekonacie się, że jesteście tak samo dobrzy jak studenci ze Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii.
Drodzy obecni i przyszli studenci stosunków międzynarodowych w Akademii Marynarki Wojennej. Projekt podnoszenia kompetencji, do udziału w którym pragniemy Was zaprosić, w założeniu ma być nie tylko wartościowym uzupełnieniem programu kształcenia. Chcemy, żeby przedsięwzięcie to było czymś wyjątkowym, czymś, co na trwałe przyczyni się do podniesienia prestiżu i elitarności naszych studiów. Wiemy, że to zadanie trudne, ale wierzymy, że uda nam się mu podołać. Zapraszamy, dołączcie do nas i je współtwórzcie.